Niezrzeszony. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Wysoka Izbo, <clears throat> jestem nie, jedną z niewielu osób tutaj na tej sali, która zaciągała kredyty w wysokości powyżej dziesięciu milionów złotych. I mimo że propozycje od banków były nawet większe, to zawsze ograniczałem te kredyty tylko i wyłącznie do, do wysokości, która była faktycznie potrzebna. I wiecie Państwo, dlaczego ja to robiłem? Dlatego, że pożycza się czyjeś, a spłaca się swoje. I to jest, powiem, dla mnie okrutne, okrutny egzamin teraz przechodzimy wszyscy razem, dlatego że wy chcecie zrzucić dzisiejszy brak dyskusji dzisiejszej na temat, po co to wszystko robimy, na przyszłe pokolenia i na własne wnuki. Bardzo mi przykro z tego powodu, że patrzycie na ten kredyt bardzo egoistycznie i politycznie, bo ja w odróżnieniu od większości z państwa zapoznałem się z tym tajnym dokumentem, na co to ma być przeznaczone. I powiadam państwu, duplikowanie armii nie jest niczym dobrym. I poczytajcie sobie ten dokument, a dowiecie się, że wojsko, M S W dostali dwa dni, żeby napisać, na co wydadzą miliardy. Ten dokument nie jest spójny i ten dokument nie jest kompatybilny z tym, co mogłoby dzisiaj armię w zapotrzebowaniu na uzbrojenie determinować. Otóż, proszę państwa, nie tędy droga. Dzisiaj zamawiamy uzbrojenie wraz z finansowaniem. To finansowanie nawet jest tańsze od tegoż kredytu. I tak naprawdę, gdybyście państwo na to rzetelnie chcieli popatrzeć, to dowiedzielibyście się, że nie ma sporu pomiędzy nami wszystkimi, czy Polska ma być silna, czy, czy, czy... O, proszę bardzo, ja mówię o, o, o bezpieczeństwie. Ja mówię o, o Polsce, a państwo o naleśnikach. Ja, pro, proszę państwa, jeszcze raz, bierzemy kredyt na nie wiadomo co.
Panie pośle Jakubiak.
Bierzemy kredyt na czterdzieści pięć lat. My to robimy z jakąś, nie wiem, z, w obłoku dobrych chęci. Dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane. Zapamiętajcie to sobie. Otóż, proszę państwa, nigdy banki nie postępują tak, jak w tej sytuacji. Oni nam ten kredyt wpychają po prostu. Na siłę nam go wciskają. I pytanie brzmi, czy my powinniśmy inaczej do tego podejść? Oczywiście, że tak. Bo położenie ustawy na parę godzin przed komisją i takie piłowanie tego, żeby natychmiast ten kredyt wziąć, a pytam się, mówicie o modernizacji zakładów zbrojeniowych? Proszę państwa, przecież nasze zakłady zbrojeniowe na trzy zmiany pracują. Wymyślicie teraz szóstą zmianę, piątą i czwartą? No przecież to są absurdy. Wy myślicie, że teraz ktoś wybuduje obok fabryki? Pani poseł Kluzik-Rostkowska wymieniła wszystkie polskie firmy w zasadzie.
Więc szczerze mówiąc, o czym my tu mówimy? No naprawdę, proszę państwa, rozsądku w tym wszystkim na, i jedną rzecz chcę na koniec powiedzieć swojej wypowiedzi. Nie ma w tej Izbie różnicy w podejściu do bezpieczeństwa Polski. Wszyscy chcemy bezpiecznej Polski. Chcemy tej Polski silnej, bo nas nauczyła historia, że wróg może przyjść i z zachodu, i ze wschodu. I nie ma tu mi gadania, że jedni to są dzisiaj przyjaciółmi, a drudzy nie. W trzydziestych latach też tak było. A jednak z północy też. Więc szczerze powiem, nie, nie będę na, na temat swojej wiedzy rozmawiał, ale desanty miały być z północy. Więc szczerze państwu powiem, proszę państwa, jest konsensus, tylko jest kwestia różnego podejścia. Ideologia do kosza na śmieci. Proszę pragmatycznie, finansowo do tego podejść. A propos pana Domańskiego, ja nie wiem, skąd pan Domański wziął oszczędności w zapożyczaniu się, bo to już naprawdę jakaś ewolucja finansowa. My, proszę państwa, na tym nie zarabiamy. To są, to są koszty, które nie są inwestycjami w dużej części, a więc nie przyniosą dochodów w przyszłości. My inwestujemy w nasze bezpieczeństwo, ale my już dziś finansujemy to, bo przecież trzysta miliardów długu corocznego. Wy mówicie, że to są koszty e, naszego bezpieczeństwa. To pytam się, następne dokładacie? No to będziemy trzy razy bezpieczniejsi? No, bezpieczeństwo jest tylko jedno. I bardzo bym prosił, żebyście państwo do tego tematu naprawdę poważnie podeszli. To jest od groma pieniędzy w tak trudnej sytuacji budżetowej, w jakiej my dzisiaj jako państwo polskie się znajdujemy. Nie możemy się dalej zadłużać, bo upadniemy. I naprawdę nie wiem przypadkiem, czy nie o to chodzi, żeby na bazie takich wielkich uniesień emocjonalnych wpakować nas w dług, z którego my nigdy nie wyjdziemy.